Dane ostateczne z GUS-u mówią, inflacja wciąż dwucyfrowa. Orlen cenami paliw nas rozpieszcza. Pytanie, czy to nie jest rozpieszczanie polityczne. Aplikujący o pracę chcą znać swoje zarobki. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Ja nazywam się Konrad Książak, a zaczynamy od inflacji. Wcześniej mieliśmy do czynienia z szybkim szacunkiem GUS, teraz mamy dane ostateczne i te dane ostateczne mówią nam o tym, że inflacja w Polsce, jeżeli chodzi o sierpień, wciąż jest dwucyfrowa. Ostateczne dane gusowskie inflacji za sierpień wynoszą dziesięć przecinek jeden procent, czyli ceny wzrosły o dziesięć przecinek jeden procent, licząc to rok do roku. Pamiętajmy, spadek inflacji oznacza to, że ceny rosną, ale rosną wolniej. No i patrząc na te ostateczne dane odnośnie inflacji, mamy oczywiście ten główny odczyt, ale też odczyty, odczyty ze wzg-, w podziale ze względu na grupy produktów. No i patrząc tutaj rok do roku, no bo na to patrzymy, biorąc pod uwagę miesiąc do miesiąca, to jest na, na zero, dosłownie na zero. Niektóre produkty spadły, jak chociażby żywność, napoje bezalkoholowe, ten miesiąc do, miesiąc do miesiąca, czy odzież i obuwie też lekki spadek mamy, a jeżeli chodzi o wzrosty, to były one nieznaczne. Patrząc jednak rok do roku, widzimy dosyć wciąż jednak duży wzrost w żywności, napojach bezalkoholowych, w użytkowaniu mieszkania lub domu, no czyli to, to są te ceny, które najmocniej odczuwają osoby najbiedniejsze. Im osoba jest biedniejsza, tym większą część swojego wynagrodzenia przeznacza właśnie na jedzenie oraz na użytkowanie, użytkowanie domu, czy też transport. Co do transportu, no to mamy tutaj jednak spadek rok do roku, zauważmy, o no prawie dwa procent spadku, a biorąc pod uwagę jeszcze te mocne wzrosty, edukacja, restauracja i hotele o, w okolicach trzynastu, ponad nawet trzynaście procent i jeszcze inne towary, usługi jedenaście, jedenaście przecinek cztery, czyli tutaj cała reszta. Patrząc na spadki rok do roku, to mamy właśnie no, wyłącznie transport i trzeba przyznać, że dosyć mocny ten, ten spadek. No, o transporcie jeszcze można powiedzieć dzisiaj troszeczkę będziemy rozmawiać. Biorąc pod uwagę te odczyty inflacyjne, to warto zobaczyć na jedną dosyć istotną informację, bo w celu odzwierciedlenia w pomiarze cen konsumpcyjnych aktualnych regulacji prawnych związanych z kształtowaniem się cen, GUS na bieżąco uwzględnia we wskaźniku zmian cen konsumpcyjnych dane dla wybranych grup towarów i usług, których te regulacje dotyczą. Czyli będą tutaj pewne zmiany ze względu na jakieś różnego rodzaju akty prawne, które będą, będą wchodziły. No i tutaj mówi się, że działania osłonowe wynikające z regulacji w zależności od ich charakteru mogą wpłynąć na gromadzone poziomy cen lub wydatki gospodarstw domowych stanowiących wagi w obliczeniach wskaźników cen. Także tutaj to może się, pamiętajmy, troszeczkę różnić i w liczeniu wrześniowej inflacji GUS weźmie pod uwagę ostatnie zmiany prawne wpływające na poziom cen niektórych grup towarów i usług, czyli wzrost limitu zużycia energii elektrycznej z zamrożoną ceną, darmowe leki dla osób plus sześćdziesiąt pięć oraz tych poniżej osiemnastego, osiemnastego roku, roku życia. To analitycy mBanku mówią, że jeszcze niedawno G U S mówił o tym, że nie będzie uwzględniał zmian takich jak ta dotycząca cen, cen prądu. No, w tym momencie jednak troszeczkę, troszeczkę zmienił zdanie. Może między innymi dzięki temu ta inflacja w Polsce no, będzie spadać. A zanim przejdziemy do kolejnego materiału, to partner dzisiejszego odcinka, a jest nim firma X T B. Jeśli tak jak ja inwestujesz w akcje, to w X T B prowizja do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro wynosi zero procent. Myślę, że to jest naprawdę interesująca oferta. Ja osobiście konto mam, a jeżeli nie wiesz, w jaki sposób konto tam założyć, sprzedać pierwsze akcje, kupić pierwsze akcje, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym dokładnie o tym mówię. Mówiąc o inflacji, zwróciliśmy uwagę na transport. Transport, który rok do roku spadł. Jeżeli chodzi o ceny paliw, dzieją się tam dosyć specyficzne rzeczy. Cud na stacjach, czyli ropa drożeje, benzyna w Polsce staniała. W tle walka o niską inflację. Ceny paliw na stacjach spadają mimo wzrostu cen ropy i osłabienia złotego. Tańsza benzyna w dystrybutorach to efekt obniżek cen w hurcie, czyli polityki cenowej Orlenu. Zwracają na to uwagę eksperci, wiążą to z walką o niższą inflację już we wrześniu. No patrząc rzeczywiście na te dane, no to mamy ropę, która rośnie od kilku miesięcy. Zauważmy, przez dosyć długi czas utrzymywała się mniej więcej na poziomie siedemdziesiąt pięć dolarów za za baryłkę, więc tutaj biorąc pod uwagę te ostatnie miesiące, maj, czerwiec, tak właśnie było, ale od tego lipca zaczęła ropa dynamicznie iść w górę, w tym momencie okolice dziewięćdziesięciu czterech dolarów, no to to jest już duży kilkudziesięcioprocentowy wzrost w stosunku do tych siedemdziesięciu pięciu jeszcze sprzed dwóch miesięcy. Czyli można powiedzieć, że to jest informacja, która nie sprzyja obniżkom cen paliw. Oprócz tego jeszcze mamy informacje o kursach walutowych. No i o ile przez te ostatnie miesiące cały czas mieliśmy spadek dolara względem złotego, tam z tych okolic nawet pięciu złotych spadł do, do okolic czterech, czyli bardzo dynamiczny spadek, no to w ostatnim czasie, przez ostatnie półtora miesiąca mieliśmy mocny wzrost, a w ostatnich dniach jeszcze mocniejszy wzrost, no ze względu na decyzję Rady Polityki Pieniężnej o obniżce, mocnej obniżce stóp procentowych, złoty przez to tracił. No i co się zadziało w hurcie, jeżeli chodzi o ceny paliwa? Mieliśmy spadek i biorąc pod uwagę te ostatnie, ostatnie dni, cały czas ten spadek postępuje. W tym momencie jesteśmy grubo poniżej pięciu tysięcy złotych za metr sześcienny, jeżeli chodzi o dziewięćdziesiątkę piątkę. Ostatnio, co ciekawe, takie poziomy były przed agresją Rosji na Ukrainę. Chyba jeszcze dwudziestego czwartego lutego, czyli w ten dzień agresji, jeszcze była taka cena w hurcie. Możemy to sobie, możemy to sobie zobaczyć. Cały czas tu jest powyżej pięciu tysięcy i biorąc pod uwagę jakieś takie ceny poniżej, no to to jest tak, dwudziestego czwartego luty, czyli jeszcze w dzień agresji Rosji na, na Ukrainę była taka cena poniżej pięciu tysięcy, aczkolwiek wyższa niż w tym momencie, bo zauważmy, że w tym momencie ta cena jest poniżej cztery tysiące dziewięćset, tak, czyli jeszcze trzeba się cofnąć mocniej. Patrząc na to, co się dzieje w skali makro, no to ktoś może powiedzieć zaraz, zaraz. Ale w tym momencie ta dolar jeszcze może nie do końca wpływać na tę cenę ropy, no bo Orlen może mówić, że wyprzedaje jeszcze tą ropę, no, którą kupował za dolary, kiedy ten dolar nie był jeszcze aż tak mocny. I rzeczywiście to ma sens, ale biorąc pod uwagę historię, to Orlen nigdy w taki, taki sposób nie działał. Kiedy właśnie ceny ropy od razu szły do góry, to oni od razu podnosili te ceny w hurcie. W tym momencie czegoś takiego nie robią, więc to jest dosyć zastanawiające. I tutaj, żeby nikt nie pomyślał, że jestem hipokrytą, bo biorąc pod uwagę moment, końcówkę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy Orlen utrzymywał tę bardzo wysoką cenę w hurcie, moim zdaniem nie było takich przesłanek i to było zrobione wyłącznie politycznie po to, żeby na sam koniec roku to obniżyć bardzo mocno. Tutaj związane to oczywiście było z tą tarczą anty, antyinflacyjną, gdzie, gdzie podatki od paliw były dużo niższe, w tym momencie już tak niskie nie są. No i tam Orlen, moim zdaniem oczywiście, no nie do końca w rynkowy sposób właśnie utrzymywał tę wysoką cenę paliw w hurcie, gdzie nie do końca mogliśmy to tłumaczyć sytuacją makro. To ja wtedy rzeczywiście mówiłem o tym, że jest to bardzo podejrzane i że nie do końca mi się to podobało. No i teraz ktoś może powiedzieć, zaraz, zaraz, wtedy Orlen trzymał wysoką cenę, to ci się nie podobało, teraz Orlen trzyma bardzo niską cenę i też ci się nie podoba. Jako konsumentowi mi się to oczywiście podoba. Lepiej jest płacić przy dystrybutorze okolice szóstki niż okolice ósemki za, za litr benzyny, no ale z drugiej strony widzę, co się dzieje na rynkach, widzę, co się dzieje, jeżeli chodzi o inne kraje, widzę, co się dzieje, jeżeli chodzi o dolara, widzę, co się dzieje, jeżeli chodzi o ropę, o cenę ropy, no i to mi się po prostu pod względem takim czysto ekonomicznym, no nie do końca, nie do końca, nie do końca spina. Wicedyrektor działu analiz X T B A Michał Stajniak mówił o tym, że obecnie podaż jest ograniczona sztucznie. Popyt pomimo tego, że jest rekordowy, łapie powoli zadyszkę. Niemniej nawet przy takich warunkach jak obecnie, bez większego kryzysu finansowego, ceny naj-, najprawdopodobniej będą rosnąć dalej i coraz bardziej prawdopodobny staje się scenariusz stu dolarów już za, już za baryłkę, a na polskich stacjach jest coraz taniej, ze względu oczywiście na to, że, że mamy do czynienia z niższymi cenami w hurcie. No więc to jest dosyć podejrzane, tak bym to, tak bym to określił. I ciekawe, czy po wyborach, czyli po piętnastego października, te ceny w hurcie czasem nie zaczną rosnąć. Wydaje mi się, że jest to dosyć prawdopodobny scenariusz. Skoro jesteśmy przy danych z Polski, mówiliśmy o inflacji, mówiliśmy o transporcie, to też teraz porozmawiajmy chwilę o imporcie i eksporcie, no bo tam są dosyć istotne zmiany. Biorąc pod uwagę naszych największych partnerów handlowych, tutaj akurat nic się nie zmienia. Na pierwszym miejscu cały czas, jeżeli chodzi o eksport i import, Niemcy.
Na drugim miejscu w eksporcie Czechy, na trzecim Francja, ale zauważmy, że Francja no goni Czechy. Tutaj biorąc pod uwagę ten eksport do Francji, on jest coraz większy i prawdopodobnie to Francja już niedługo będzie naszym drugim największym partnerem, jeżeli chodzi o eksport. Biorąc pod uwagę import, pierwsza trójka się nie zmienia i raczej się nie zmieni. Niemcy, Chiny i Włochy. No przypomnę, że w Niemczech w tym momencie no nie dzieje się najlepiej, raczej jest przewidywana recesja. Biorąc pod uwagę Chiny też można powiedzieć, że nie dzieje się najlepiej, no ale te przewagi są tak potężne, że raczej nie sądzimy, żeby coś tutaj się miało zmienić. Duże zmiany są, jeżeli chodzi o saldo od początku roku do lipca. Saldo jest dodatnie, prawie trzydzieści osiem miliardów złotych, trzydzieści siedem przecinek dziewięć miliarda złotych od stycznia do lipca dwudziestego, dwudziestego trzeciego roku. No to oczywiście oznacza, że wyeksportowaliśmy towarów za prawie trzydzieści osiem miliardów więcej. Biorąc pod uwagę rok do roku, jak to wygląda, to tutaj mamy dosyć istotną zmianę, bo teraz to saldo jest prawie trzydzieści osiem miliardów na plusie, eksport jest większy niż, niż import, a rok wcześniej było to minus prawie pięćdziesiąt miliardów, czyli import był większy niż, niż eksport, czyli ta struktura się no dosyć mocno jednak zmieniła, patrząc na to właśnie rok do roku. Jeżeli chodzi o kraje i tak patrząc też rok do roku w walucie złotym, no bo możemy patrzeć i w złotym, i w dolarze, i, i w euro, no to mamy na pewno w eksporcie wzrost do Niemiec o pięć procent, pomimo tego, jak mówiłem, tych cięższej sytuacji, biorąc pod uwagę naszego sąsiad, no, naszego zachodniego sąsiada. Mamy też większy eksport do Francji, zauważmy trzynaście przecinek jeden, Czechy spadek o zero przecinek zero pięć procent, dlatego no też jeżeli ta sytuacja dalej będzie postępować, prawdopodobnie Francja już niedługo wyprzedzi, wyprzedzi Niemcy. Biorąc pod uwagę jakiś większy eksport, no to jest Ukraina trzydzieści jeden przecinek trzy procent, Stany Zjednoczone czy, czy też Hiszpania. Patrząc na import, to tutaj raczej nie ma jakichś większych zaskoczeń, chociaż dosyć duży spadek, jeżeli chodzi o Niemcy, może być takim lekkim, lekkim zaskoczeniem o okolice dziewięć procent. To jest bardzo mocny, bardzo mocny spadek. Największe wzrosty, myślę, że absolutnie nikogo nie dziwi. Arabia Saudyjska to ze względu na to, co się dzieje na rynku ropy, że nie bierzemy już tej ropy tak dużo od, nie bierzemy tych towarów tak moc dużo od Rosji, więc też musimy znaleźć inne kierunki. No i tutaj od początku roku import z Arabii Saudyjskiej prawie czterdzieści procent na, na plusie. Też tutaj Stany Zjednoczone trochę na plusie, Korea Południowa, z Koreą coraz mocniej, mocniej współpracujemy. No a jeżeli chodzi o największe spadki, to są właśnie ci nasi główni partnerzy, czyli Niemcy i Chiny, prawie dziewięcioprocentowe spadki, Włochy też mocne spadki, czy, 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 czy chociażby Holandia. Jeszcze jedna informacja z Polski, chociaż można powiedzieć, że ta informacja już no, jakoś pozytywna nie jest. Chodzi tutaj o nasz dług publiczny, który cały czas rośnie i w kolejnym roku rośnie jeszcze mocniej. Polski dług gwałtownie rośnie, wkrótce może przekroczyć poziom dwóch bilionów złotych. Dług publiczny licz-, w Polsce liczony według kryteriów przyjętych przez nas to jeden przecinek dwadzieścia cztery biliona. Ale Unia wylicza, wylicza, że to jest prawie jeden przecinek sześć biliona. Więc tutaj mamy dosyć duże rozbieżności. Prognoza na koniec dwudziestego czwartego to ponad dwa biliony złotych. Przyszłoroczny polski deficyt budżetowy to około cztery i pół procent P K B, sto sześćdziesiąt pięć miliardów, najwyższy od kilkunastu lat, pomijając covidowy dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty rok. No tutaj biorąc pod uwagę ten przyszłoroczny budżet, też w jednym materiale już o tym, o tym mówiłem, że te, chociażby biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę potrzeby pożyczkowe, one będą bardzo wysokie w przyszłym roku. Zobaczymy, czy to się rzeczywiście, rzeczywiście zepnie. Tutaj ja przypomnę, że no prawdopodobnie będzie duża, będą duże zmiany odnośnie tego budżetu. Oni po prostu musieli to, musieli to przyjąć. Nie sądzę, żeby właśnie w takiej formie rzeczywiście zostało to wszystko zrealizowane. W każdym razie, jeżeli chodzi o Ministerstwo Finansów, informuje, że tylko w drugim kwartale dwudziestego trzeciego państwowy dług liczony jego metodą wzrósł o ponad trzydzieści jeden przecinek siedem miliarda złotych, jeden przecinek dwadzieścia cztery biliona. Unia Europejska wylicza to troszeczkę inaczej, tam ten dług jest prawie na poziomie jeden przecinek sześć biliona, na koniec dwudziestego czwartego to będą dwa biliony. I tutaj bardzo istotna sprawa. Według krajowej metodologii na dług publiczny składa się zadłużenie z trzech głównych filarów: budżet państwa, samorządy i F U S, Fundusz Ubezpieczeń Społecznych. A nie bierzemy pod uwagę fundusze celowe, Polski Fundusz Rozwoju, też Fundusz Banku Gospodarstwa, Gospodarstwa Krajowego. Problem w tym, że kwoty, którymi operują P F R i B G K, nie są nadzorowane przez, przez parlament. No i tutaj właśnie to jest dosyć, dosyć specyficzna, specyficzna sprawa, no bo Eurostat wlicza te wszystkie kwoty razem, Polski, polska metodologia mówi, że nie, że tych kwot nie trzeba wliczać. Jest to dosyć specyficzne, tak bym to, tak bym to określił. Ministerstwo Finansów pod koniec zeszłego roku przedstawiło szacunki, z których wynika, że dług publiczny w relacji do P K B liczony według metodologii krajowej, czyli bez tych funduszy, do dwudziestego szóstego roku spadnie. Ale z kolei Unia mówi, że jest zupełnie odwrotnie i to zadłużenie wzrośnie. W dodatku dług powstający poza budżetem centralnym w dwudziestym szóstym roku ma stanowić niemal jedną czwartą całego zadłużenia finansów publicznych, czyli polska metodologia nie będzie liczyła jednej czwartej zadłużenia, ale unijna już będzie to, będzie to liczyła. No jest to dosyć, dosyć specyficzne, trzeba to tak sobie jasno, jasno powiedzieć. No i tak, na koniec dwudziestego drugiego roku państwowy dług publiczny czterdzieści i pół procent to czterdzieści i pół procent P K B. Na koniec dwudziestego szóstego roku ma spaść do niecałych czterdziestu procent według naszych wyliczeń. Eurostat mówi, że dług Polski w tym momencie to pięćdziesiąt jeden przecinek siedem procent P K B w dwudziestym drugim, a w dwudziestym szóstym będzie to pięćdziesiąt pięć przecinek siedem procent w stosunku do, do P K B. Oczywiście tutaj jasno trzeba powiedzieć, że w stosunku do innych państw, chociażby Unii Europejskiej, wciąż to będzie niski dług. Tutaj będzie niższy niż średnia, niż średnia unijna. Wiele krajów ma grubo powyżej stu procent, więc tutaj to nie jest tak, że my jesteśmy najbardziej zadłużonym państwem w Europie. Absolutnie nie. Jesteśmy nawet poniżej tej, tej średniej. No ale też myślę, że w tym akurat przypadku no to nie powinno być dla nas żadne, żadne pocieszenie. No tak jak, nie wiem, jesteś w szkole i dostajesz dwa na szynach, no to nie wiem, czy to jest dla ciebie pocieszenie, że inni mają jedynkę. No bardziej powinniśmy tutaj patrzeć na siebie. I biorąc pod uwagę przyszłoroczny deficyt budżetowy sto sześćdziesiąt prawie pięć miliardów złotych, czyli aż cztery i pół procent P K B, no tutaj Konfederacja Lewiatan mówi, że rządowy bilans przyszłorocznych dochodów i wydatków jest nierealistyczny. Po pierwsze, tutaj mówimy o tym, że jeżeli chodzi o dochody z V A T u, mają być na poziomie trzysta dwanaście miliardów, pięćdziesiąt trzy miliardy wyżej rok do roku. No i Konfederacja Lewiatan mówi, że będzie to niemożliwe w obecnych warunkach ekonomicznych i przy systemie, przy obecnym systemie, systemie prawnym, więc no, to jest też taka informacja, no, która mówi nam o tym, że raczej ten, ten właśnie budżet jest nierealny. Oprócz tego też oczywiście zakłada ten budżet to, że pieniądze z K P O do nas wpłyną. Czy tak rzeczywiście będzie, zobaczymy. No i też po trzecie warto pamiętać o tym, że po-, potrzeby pożyczkowe kraju bardzo mocno urosną. Kwota potrzeb, potrzeb pożyczkowych netto w dwudziestym czwartym roku będzie dwieście dwadzieścia pięć miliardów, najwyższa w historii. Potrzeby pożyczkowe brutto czterysta dwadzieścia miliardów. Pożycz-, potrzeby pożyczkowe brutto, czyli ta kwota, która będzie potrzebna na spłatę obecnych zobowiązań i też na to, żeby na, na, na też obecne, obecne inwestycje. Tutaj pamiętajmy o tym, że to jest zupełnie normalne, że jeżeli mamy jakiś dług, to się ten dług roluje, tak? Czyli bierze się kolejne, kolejną pożyczkę na to, żeby spłacić poprzedni dług. To nie jest nic dziwnego, tak się, tak się po prostu robi. No i to też wpisuje się właśnie w te potrzeby pożyczkowe brutto, te wszystkie, wszystkie potrzeby. To jest czterysta dwadzieścia miliardów właśnie na ten dwudziesty czwarty, dwudziesty czwarty rok. Trzeba też pamiętać, że długi pozabudżetowe właśnie w tym P F R-ze, w B G K trzeba spłacać tak, tak samo jak zobowiązania budżetowe. No więc tutaj to też jest, myślę, że dosyć, dosyć specyficzna, specyficzna sprawa. W dwudziestym czwartym roku przywrócone zostaną reguły fiskalne Unii, co oznacza, że deficyt budżetowy ma się mieścić w granicach trzech procent P K B. U nas cztery i pół procent. No więc to może być kolejny problem w tym sporze z Komisją Europejską. Tutaj tych problemów jednak trochę jest i prawdopodobnie trochę ich będzie.
Nie samą Polską człowiek żyje. W ubiegłym tygodniu była też ważna informacja z Europejskiego Banku Centralnego. Europejski Bank Centralny dokręca śrubę, podnosi stopy o dwadzieścia pięć punktów bazowych, gdy recesja jest w pobliżu. No i tutaj patrząc chociażby na te zapowiedzi analityków, na oczekiwania analityków, to było tak fifty fifty. Niektórzy uważali, że będzie ta podwyżka o dwadzieścia pięć punktów bazowych, no inni mówili, że już tej, tej podwyżki nie będzie. Ze względu oczywiście na to, że no w strefie euro ogólnie myślę, że wiele osób obawia się już w tym momencie recesji. No Niemcy niemalże pewne jest to, że, że ta recesja będzie, więc wiele ekonomistów uważało, że może już nie być tej podwyżki stóp procentowych. Okazało się, że jest, no i o dwadzieścia pięć punktów bazowych Europejski Bank Centralny podniósł stopy procentowe, ale mówimy o tym, że jeżeli chodzi o jakieś kolejne podwyżki, to raczej z komunikatu wynika, że to już jest koniec cyklu, cyklu podwyżek, chociaż szefowa E B C na konferencji nie dała jasno do zrozumienia, iż stopy już nie wzrosną. Główną przyczyną tej podwyżki stóp procentowych był oczywiście strach przed, ustrat-, przed utratą kontroli nad, nad inflacją poprzez per-, przedwczesne zakończenie, zakończenie cyklu zaostrzania warunków monetarnych. No w Polsce nie mają takich, nasza Rada Polityki Pieniężnej nie ma takich absolutnie, absolutnie obaw. No patrząc na projekcje makroekonomiczne E B C, ta inflacja bazowa ma być niższa niż w poprzedniej, w poprzedniej projekcji. Zauważmy tutaj, biorąc pod uwagę dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, inflacja bazowa, no czyli ta, na którą najmocniej wpływa ta polityka monetarna, dwa przecinek dziewięć, w dwudziestym piątym roku dwa przecinek dwa, czyli trochę niżej niż poprzednie, poprzednie prognozy. Oczywiście no cały czas troszeczkę obawiamy się tej recesji, ale wydaje się, że Europejski Bank Centralny tą podwyżką chciał pokazać, że jest absolutnie niezależny i najważniejsze dla niego jest stłumienie tej, stłumienie tej inflacji, pomimo tego, że na horyzoncie w strefie euro no jest jednak recesja. Co ciekawe, w tym tygodniu będzie kilka interesujących odczytów. Już zaczynamy no tak naprawdę od, tak naprawdę od poniedziałku w Polsce poznamy inflację bazową za sierpień, publikowaną przez N B E P. No później będą kolejne odczyty, czy to inflacyjne, czy to odnośnie posiedzenia odnośnie stóp procentowych. Oczywiście najważniejszym dniem będzie środa, kiedy poznamy informacje o stopach procentowych w Stanach Zjednoczonych, więc ten tydzień to jest jednak no, dosyć istotny tydzień pod względem makro. A na koniec jak zwykle ciekawostka i tym razem ciekawostka pracownicza, no bo pracownicy, myślę, że nie jest to żadne zaskoczenie, chcą poznać swoją pensję przed rozpoczęciem aplikacji. Aplikujący o pracę chcą zmian w ogłoszeniach. Chodzi o jedną informację i chodzi tutaj o tę informację, żeby w tych ogłoszeniach była też podana pensja. Taką inf-, taką opinię podziela osiemdziesiąt dziewięć procent pracowników, tylko dwanaście procent ma zaufanie do pracodawców, którzy publikują oferty, nie podają zakresów wynagrodzeń. No i tutaj biorąc pod uwagę to badanie, no to trzeba przyznać, że Gdzieniegdzie już takie prawo obowiązuje, bo publikowane, publikowanie w ogłoszeniach o pracę oferowanych zarobków obowiązuje już w wielu stanach U S A, Kalifornii na przykład. Jeszcze w tym roku wymóg obejmie Nowy Jork. W lutym administracja miasta przyjęła nowojorską ustawę o przejrzystości płac, której celem ma być wyeliminowanie dysproporcji w wynagrodzeniach, dyskryminacji poprzez zwiększenie przejrzystości publikacji, publikowanie wynagrodz-, wysokości wysokości wynagrodzeń. Podobnych decyzji oczekują aplikujący na oferowane stanowiska pracy w Polsce. dziewięćdziesiąt jeden procent kandydatów woli oferty z opublikowanymi widełkami prac, osiemdziesiąt dziewięć procent uważa, że każda branża powinna publikować w ogłoszeniach o pracę zakresy wynagrodzeń. No zwłaszcza ludzie młodzi, osiemnaście dwadzieścia cztery lata, oni tutaj dziewięćdziesiąt siedem procent ankietowanych jest właśnie za tym. No i tutaj biorąc pod uwagę to ujawnianie zarobków, no to przeciwni są pracodawcy. I tutaj biorąc pod uwagę ten cały spór, no to przyznam, że ja zdecydowanie jestem po stronie pracowników. Ja też uważam, że biorąc pod uwagę ogłoszenie o pracę, tam powinny być widełki zarobków, a to tłumaczenie pracodawców no w ogóle mnie nie przekonuje, bo tutaj pracodawcy mówią, że w określonych sytuacjach firmy oferują nowym zatrudnionym wyższe wynagrodzenia niż to, które obowiązuje członków zespołu. Dzieje się tak na przykład w okresach niskiego bezrobocia, wysokiego popytu na pracowników w niektórych sektorach. Ogłoszenie o pracę z zadeklarowanym wyższym wynagrodzeniem niż dotychczasowe zarobków w firmie może być problemem dla stabilności. Z firmy zaczną odchodzić niezadowoleni dotychczasowi pracownicy. No, bardzo przepraszam, ale dla mnie ten argument jest taki. No słuchajcie, drodzy pra- pracownicy, ci, którzy u nas pracujecie od wielu, wielu lat. Dymamy was, płacimy wam mniej niż tym, którzy dopiero tu przychodzą bez żadnego doświadczenia. Wy jesteście bardzo dobrymi pracownikami i nie chcemy wam płacić więcej, nie mamy takiego zamiaru, więc nie chcemy tego publikować. No dla mnie to jest właśnie taki komunikat, czyli pracodawcy mówią, dymamy was, drodzy pracownicy, i to gdybyśmy musieli mówić o tym, ile dajemy na starcie w ogłoszeniach o pracę, no to wyszłoby, że was dymamy. Więc ja totalnie nie kupuję tego, nie kupuję tego, tego tłumaczenia. Dla mnie ono jest no totalnie bezsensowne i podejrzewam, że to może być problem dla wielu firm. To znaczy jestem przekonany, że w wielu firmach bardzo dobrych pracowników, którzy pracują już długo, są właśnie dobrymi pracownikami, ale nie upominają się co chwilę o podwyżkę, okazuje się, że zarabia dużo mniej niż taki ktoś, kto przychodzi od razu bez żadnego, bez żadnego doświadczenia. I rzeczywiście może to powodować destabilizację w takiej firmie, ale moim zdaniem jednak winnym właśnie temu jest pracodawca, a nie pracownik. I to wszystko, co miałem przygotowane dzisiaj dla Ciebie. Daj znać w komentarzu, co myślisz o ostatniej ciekawostce, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję standardowo. Zapraszam na moje inne filmy. Dzięki bardzo, cześć!